Rządowa pułapka na Polaków. Budżet 2026 to droga do finansowej przepaści. Witajcie, patrioci. Przygotujcie się na szokującą prawdę o tym, co rząd szykuje dla Polski w 2026 roku. W czwartek 28 sierpnia 2025 roku Rada Ministrów przyjęła projekt budżetu państwa, który ma być drogowskazem dla naszej ojczyzny. Ale czy na pewno? Czy to plan na rozwój, czy może kolejny krok w stronę zadłużenia i osłabienia Polski? Przyjrzyjmy się temu z bliska, bez owijania w bawełnę, bo prawda jest brutalna, a Polacy zasługują, by znać całą historię. Zacznijmy od liczb, które rzucają się w oczy jak czerwona flaga na polu bitwy. Dochody budżetu państwa na 2026 rok oszacowano na 647 miliardów złotych. Brzmi imponująco? Może i tak, ale teraz trzymajcie się mocno. Wydatki wyniosą aż 918,9 miliarda złotych. To oznacza gigantyczny deficyt w wysokości 271,7 miliarda złotych, czyli 6,5% PKB. Tak, dobrze słyszeliście. Rząd planuje wydać o niemal 272 miliardy więcej niż zarobi. To nie jest budżet odpowiedzialnego gospodarza. To budżet ryzykanta, który gra przyszłością naszych dzieci na kredyt. Minister finansów Andrzej Domański próbuje nas przekonać, że to budżet bezpieczeństwa, inwestycji i wspierania obywateli. Ale jakie bezpieczeństwo, skoro Polska tonie w długach? Dług publiczny w 2026 roku ma wynieść 53,8% PKB według definicji krajowej, a w unijnej aż 66,8%. Gdyby nie sztuczki księgowe z Krajowym Planem Odbudowy, byłoby to tylko 49,5% i 63,7%. Brzmi jak manipulacja, bo to jest manipulacja. Rząd chce nas uspokoić, że wszystko jest pod kontrolą, ale liczby nie kłamią. Polska zadłuża się w zastraszającym tempie, a my, Polacy, będziemy spłacać te długi przez pokolenia. Co kryje się za tymi wydatkami? Rząd chwali się rekordowymi nakładami na obronność. 200 miliardów złotych, czyli 4,8% PKB. To więcej niż jakiekolwiek państwo NATO. Brzmi patriotycznie, prawda? Ale czy naprawdę potrzebujemy wydawać aż tyle, by czuć się bezpiecznie? Polska armia jest kluczowa, nikt temu nie zaprzeczy, ale czy te pieniądze są mądrze inwestowane? Czy może służą propagandzie rządu, który chce pokazać, że robi coś w obliczu wojny za wschodnią granicą? Nie dajmy się zwieść. Bezpieczeństwo to nie tylko czołgi i rakiety, to także stabilna gospodarka, a tej rząd najwyraźniej nie potrafi zapewnić. Kolejny punkt to zdrowie. Rząd przeznaczy 247,8 miliarda złotych na ochronę zdrowia, o 25 miliardów więcej niż w 2025 roku.
Brzmi dobrze? Może, ale pamiętajmy, że polska służba zdrowia od lat jest w stanie agonalnym. Kolejki do lekarzy, brak łóżek w szpitalach, niedofinansowane szpitale. Czy te dodatkowe miliardy naprawdę rozwiążą te problemy, czy to tylko plaster na otwartą ranę? A co z programem in vitro, na który przeznaczono dodatkowe 100 milionów? Dla wielu Polaków to kontrowersyjny wydatek, który budzi pytania o priorytety rządu. Czy naprawdę w czasach kryzysu gospodarczego powinniśmy finansować takie programy zamiast ratować szpitale czy wspierać rodziny? Mieszkalnictwo to kolejny temat, którym rząd próbuje kupić nasze serca. 6,5 miliarda złotych na politykę mieszkaniową. Dwa razy więcej niż w latach 2020 do 2023. Ale gdzie są te mieszkania? Polacy, szczególnie młodzi, wciąż nie mogą pozwolić sobie na własne cztery kąty. Ceny nieruchomości rosną, kredyty są coraz droższe, a rządowe programy mieszkaniowe to często obietnice bez pokrycia. Czy te 6,7 miliarda to realna pomoc, czy tylko kolejny chwyt wyborczy? Przejdźmy do prognoz gospodarczych. Rząd szacuje wzrost PKB na poziomie 3,5% w 2026 roku, a inflację na 3%. Brzmi optymistycznie, ale ekonomiści już biją na alarm. Eksperci z Santander Bank przewidują, że konsolidacja fiskalna, czyli zmniejszenie deficytu, będzie umiarkowana i oparta na nierealistycznych założeniach, takich jak podwyżki podatków, które może zablokować prezydent. Wzrost PKB o 3,5%? Może, jeśli wszystko pójdzie idealnie, ale w obliczu globalnych zawirowań, takich jak wojny handlowe Donalda Trumpa, to bardziej pobożne życzenie niż realny plan. A co z programami socjalnymi? Rząd zapewnia, że w budżecie znajdą się środki na aktywny rodzic, 800+, 13. i 14. emeryturę oraz waloryzację świadczeń. To brzmi jak troska o Polaków, ale spójrzmy prawdzie w oczy. Te programy to kupowanie głosów za nasze własne pieniądze. Zamiast tworzyć warunki do rozwoju gospodarki, rząd rozdaje pieniądze, których nie ma, zwiększając deficyt i zadłużenie. To nie jest pomoc. To pułapka, która uzależnia Polaków od jałmużny państwa. Najgorsze jest to, że rząd zdaje sobie sprawę z problemów, ale nie robi nic, by je rozwiązać. Minister Domański przyznaje, że deficyt sektora finansów publicznych w 2025 roku wyniesie 6,9% produktu krajowego brutto, a w 2026 ma spaść do 6,5%. To wciąż daleko od unijnego limitu 3%. Polska jest pod lupą Komisji Europejskiej w ramach procedury nadmiernego deficytu, a rząd zamiast zaciskać pasa, korzysta z klauzuli wyjścia, tłumacząc wydatki zbrojeniami. Ale nawet po odliczeniu wydatków na obronność, deficyt wciąż wynosi 5% PKB.
To pokazuje, że problem leży nie tylko w zbrojeniach, ale w rozrzutności rządu na każdym kroku. Patrioci, czas otworzyć oczy. Ten budżet to nie plan na silną Polskę, ale droga do gospodarczej przepaści. Rząd Donalda Tuska mówi o żegnaniu pisowskiej drożyzny, ale to tylko słowa. Inflacja może i spada, ale ceny w sklepach wciąż są wysokie, a Polacy zarabiają za mało, by godnie żyć. Wzrost wynagrodzeń o 6,4%, może nominalnie, ale po odliczeniu inflacji i podatków realny wzrost to tylko 3,4%. To kropla w morzu potrzeb. Co możemy zrobić? Po pierwsze, nie dajmy się zwieść rządowej propagandzie. Po drugie, głośno mówmy o tym, co się dzieje. Udostępniajcie ten film, subskrybujcie nasz kanał i dołączcie do walki o prawdę. Polska zasługuje na rząd, który szanuje nasze pieniądze, dba o nasze bezpieczeństwo i buduje przyszłość dla naszych dzieci, a nie zadłuża nas na dekady. Razem możemy zmusić polityków, by przestali grać naszym kosztem. To nie jest budżet bezpieczeństwa. To budżet ryzyka, które może zniszczyć polską gospodarkę. Nie pozwólmy na to. Walczmy o Polskę silną, niezależną i wolną od długów. Udostępniajcie, komentujcie i bądźcie z nami, bo prawda jest po naszej stronie. Subskrybujcie nasz kanał i udostępniajcie ten film, by każdy Polak poznał prawdę.